Cześć siemanko, dzisiaj sobie gramy w to coś na Kokscrafcie. Nie wiem, jak to ma na imię czy coś, nazwa, ale wiem, że jestem w to kompletnym noobem, bo nie umiem się budować tak dobrze. A pewnie to są jakieś prosy, co z tego, że jedną wygrałem, bo ktoś też zaczyna to jak ja. Hmm? Czy on robi to co ja? Czy ten gościu nie ogarnia i nie umie bokami tędy lecieć? Bo ja bokami umiem troszeczkę, a troszeczkę nie, nie. To jest to pytanie. Mam nadzieję, że nie będzie przy tym lagów. Idź pan ode mnie. Się pana boję. W sumie mam łuk do...
Czemu nie?
Z fizyki nie spadł. I co, i co mi zrobiłeś tym łukiem? A dobra, będzie bitwa na łuki. O kurde, ja nie pomyślałem. Zabijaj go! Nie! Tyś, tyś, nie! Nie gram w to. Wyrąbane. Nie skocz mi na głowę. Nie będziesz mi nic. Dobra. Nie! Miałeś dawno spać, mam wyrąbane w to. Masz spać z tej góry. Tamten jakoś magicznie spadał, ty nie chcesz. No i ja spadam, normalnie, widzisz? Tylko nie wiem, czemu nie tracę upadku. I on i tak, ty, ty, ty i tak zdążysz się zrespić, więc mi to nic nie da. Ale muszę być szybki, żeby w ogóle zdążyć, zjeść koksa. Skakać. Dobra. W ogóle zapomniałem, że nagrywam odcinek, bo ja tak samemu niekiedy gadam do siebie i widzę. Czy, nie wiem, czy tak ma. Eee, dobra, trafiony raz. Aha, nie, to jest cheater. Cheater. Ty cheaterem, jak nic. Cheatujesz, jak widać to, widać te cheaty włączone. Masz włączone cheaty. Nie, nie, nie wiem, koksa. Nie, gościu jest podejrzany. Aha, i, i ja spadłem, on nie dostał? O co chodzi w tej grze? Powinien dostać. Spadłem mu centralnie na głowę, a on nie spadł. Powiedz mi, co ty robisz? Co, co, co ty robisz? Proszę. On spadł? Tam była jakaś dziura?
Co to? Nie, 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 nie. Pan mnie zostaw, pan mnie zostaw. Pralka, cicho bądź, mówię, pralka, no pralka, no nie no. W walce o śmierć i życie, nie wiem, mylę się, bo Bedwarsy niby to są niby, a niby nie, to, to są jakieś Skywarsy, nie, nie wiem. Co tam z czegoś innego. Zostaw ten łuk. Nie próbuj z tego łuku. Dobra. Wygrałem? S! Tak naprawdę nie S. Pięć punktów dostałem, to mało. No ale ok. I dzięki, że byliście i, i, i tym Steve'owym akcentem. O, dobra. Misiowym akcentem zakończymy ten odcinek. Pralka, cicho bądź. Yy, tam zostawcie suba, mówi chyba pralka, bo tak mocno wibruje, że coś, mam szesnaście F P S-ów. Yy, za dużo ludzi. Dobra, ja nie będę przedłużał. Yy, dzięki, nie wiem. Strzel suba, łapkę, ja, ja idę.